Witajcie kochani na dzisiejszym zdrapywaniu, a to jest wydanie specjalne, czyli walentyn-, walentynkowe. I kochani, spójrzcie proszę króciutko, jakie zdrapeczki będziemy dzisiaj wydrapywać, a to są między innymi tutaj widzimy po lewej stronie za dwadzieścia, za dziesięć siódemka platynowa. Oprócz tego mamy po pięć euro dwie, jak i gorącą siódemkę, no i po jeden euro. Kochani, z tego miejsca zapraszam wszystkich na ten filmik. Sprawdźmy wspólnie, co właśnie w ten dzień superancki, walentynkowy uda nam się tutaj fajnego wydrapać, kochani. Zapraszam na tą przygodę. Hej! Okej, okej, kochani, a ja już jestem, jak widzicie, z powrotem i mamy pierwszą zdrapkę na tapecie. Zdrapaczek mam nadzieję, że sobie kojarzycie. Pozwoliłem sobie tutaj zaszpanować troszeczkę, a jak w ten szczególny dzień. Czemu byż nie? To co, moi drodzy? Mamy tutaj za jeden euro zdrapeczkę, a ja od razu biorę się za wydrapanie. I musimy znaleźć w niej trzy identyczne kwoty. I była szansa na cztery, tu widzę, na dziesięć była i na czterdzieści, i na stówę, czyli niestety zdrapeczka na prawą stronę. Ok. Ale to nic, ja za to mam tę tutaj siódemkę numer dwieście dwadzieścia trzy i w niej musimy również siódemkę wydrapać. A mamy cztery, pięć, dziewięć, zero i trzy, czyli również zdrapeczka na prawo. A ja tutaj mam następnie gorącą siódemkę za dwa euro, kochani. Ładnie to wszystko tutaj dzisiaj wygląda. Mamy numer siedemnaście, czyli cały czas tu gdzieś siódemki się przewijają, a w niej musimy wydrapać liczbę siedem i wtedy jest to szczęśliwa liczba. Jak widać nie tym razem, czyli zdrapeczka sobie odpuściła. Widzowie, a ja przechodzę tym samym do zdrapek za, za pięć euro i tu mamy następną złotą siódemkę. Gorąca siódemka, złota siódemka, same siódemki.
Jak to ładnie wygląda. I tu mamy numer trzydzieści dziewięć. A w tej oto zdrapeczce, moi widzowie kochani, musimy wydrapać również siódemkę, sztabkę albo takiego tutaj kukiełkę. I mamy jeden, sześć, po szóstce czwórka, dziewiątka, ósemka i trójka. Szybko się to wymazało. A my nawet nie mrugnęliśmy, a na stole już jest następna za pięć euro. I tu mamy symbole, czyli mamy złoto, gwiazda, safe, jak i diament. Musimy również wyznaleźć tutaj niżej takie same symbole. I jest pierwsza wygrana, czyli mamy safe, safe, to się zgadza. Do tego jest pierścionek, bank, tu jest plik, a niżej mamy korona. Tu się szkatułka, znowu symbol ten się pokazał, worek, po raz drugi worek. Oczywiście w tej zdrapeczce jest jedynie co superanckie, to jest właśnie tutaj multiplikator. Sprawdzimy zaraz, co tam będzie, razy ile. I plik, i gwiazda, czyli tym samym mamy drugą wygraną. Czyżby te zdrapki chciały nam zrobić dzisiaj super prezent, czyli jest tu gwiazdeczka pięć euro i tu tre safe też jest ileś. I diament jest jeszcze następne pięć euro, czyli mamy już dziesięć euro w tej zdrapce. Poczekajcie, ja odsunę tutaj piętnaście euro. I teraz wszystko będzie zależało od tego multiplikatora. Poczekajcie, muszę sprawdzić. Hmm. piętnaście euro można wygrać. A już trzydzieści nie, sto pięćdziesiąt nie. No to chyba już się domyślam. Czyli jest piętnaście i multiplikator razy, razy jeden. Jest to cudownie. Mamy piętnaście euro w tej zdrapce. Super. Na lewą stronę przyciągam takie zdrapeczki. Jak najbardziej, kochani. A to jest nasz gadżet. Tutaj uporządkować trzeba. Czyli to były zdrapki za drobnicę. A kochani, nie uciekajcie, zobaczcie. Same rekiny na sam koniec, czyli gra toczy się dzisiaj o jeden milion. Heh, zobaczymy, jak to będzie. I jak widzicie, na stole już leży siedem i pół tysiąca miesięcznie przez pięć lat. Zdrapka z numerem trzynaście. Ja jestem gotowy. Moi widzowie, mam nadzieję, że są, że są również gotowi do tego tutaj przedstawienia show.
To co widzowie, zaczynamy i mamy tak, liczby i pierwszą jest trzydzieści, czternaście, trzydzieści cztery i tu jest czternaście i dwadzieścia sześć. I takie liczby musimy wydrapać. Zaczęło się konkretnie od liczby dwadzieścia, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć. Oj, krążą te liczby. Pierwszy obok osiemnaście się pokazało. trzydzieści osiem się pokazało. Następnie mamy dwadzieścia osiem. Blisko, blisko. A pod spodem wyskoczyło trzydzieści pięć, a jest trzydzieści cztery. Jak to by było fajnie. Do tego jest czterdzieści, siedemnaście i liczba dwadzieścia dziewięć. Kochani, my mamy jeszcze kilka pól do odsłonięcia. I jest następny obok dwadzieścia dwa do tego, jak i jedenaście i trzydzieści jeden również obok. Czy jest coś niżej? Tak, mamy trzynaście. Zdrapka tutaj się bawi z nami ostro. szesnaście i ostatnie tutaj jest to trzydzieści sześć. Na dole już nie ma nic, czyli ta zdrapeczka bye bye mówi. Ale za to widzowie mamy platynową siódemkę numer pięć. Jak to wygląda mocarnie. Zobaczcie tylko na te cienie. Nie wiem, jak ją trzymać. Taka długaśna ta zdrapka. A w niej musimy wydrapać taką siódemkę, gwiazdkę i plik. I kochani, ja już zobaczcie, zaczynam. I się zaczęło trzynaście, osiemnaście, do tego jest jeden, dwie jedynki, czyli liczba jedenaście, szesnaście, pięć. Czy wyskoczy gruba siódemka? O, jakby to fajnie było. czternaście na pół, ok. Następnie dwadzieścia osiem i po ósemce zgadza się dziewiątka, piętnaście liczba trójka, ósemka, a po ósemce niestety dwa i jeszcze chyba jedno pole i po szóstce dyszka, czyli ta zdrapeczka również powiedziała e, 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 e. Nie tym razem. A ja szukam mojej, mojego gadżetu, żeby tu ładnie, o, porządek musi być. Widzowie, to na cudowny wieczór. jeden milion. Oj, jak ta zdrapka też ładnie wygląda. Jaki to jest numer? trzynaście. Czyli zaglądnijmy, czy liczba trzynaście da nam tutaj cokolwiek wygrać. I zaczynamy od bonusa, a to się zaczęło cztery. I musimy wydrapać siódemkę grubą albo dwie siódemki, tak jak te dwie dwójki, dwie siódemki muszą być. Mamy dwadzieścia jeden, następnie pięć. Widzowie, trzymajcie kciuki mocno, dwadzieścia euro, zdrapeczka.
Ok, ok, piętnaście się pokazało, następnie mamy dziesięć, dziewięć, jeszcze kilka szans. Sam jestem, powiem wam, ciekaw, co w tych zdrapkach tutaj można jeszcze wydrapać fajnego. Ok, szesnaście, dwadzieścia sześć i dwadzieścia trzy. A my, widzowie, przechodzimy do finału, czyli ostatnie cztery. Jest! Czyli jest! Na pewno mamy dwie dychy gwarantowane, ale zobaczcie, jeszcze mam dwa pola, czyli dwadzieścia osiem i do tego dwie jedynki. Czyli widzowie, obróćmy chwilę, chwilę na marzenia, czyli może być z góry na dół wszystko w tej siódemce. Oczywiście szansa na dwadzieścia euro jest aż czterysta sześćdziesiąt jeden tysięcy. Szok. No i do góry idzie, nie? Na tysiąc jest dwieście pięćdziesiąt, cztery po pięćdziesiąt i cztery po milionie. Hm. Widzowie, czy jesteście gotowi na ten szok? Czyli wszystkiego dobrego walentynki, kochani. I mamy dwadzieścia i to jest jak najbardziej piękna wygrana. Do tego jeszcze doszło nam tutaj ta suma śliczna. Muszę aż podtrzymać sobie te zdrapki fajne. Myślę, że ponad połowa się zwróciła. I to jest całkiem nieźle jak na testowy taki specjalny draping dzisiejszy. Kochani, ja z tego miejsca życzę Wam superanckiego wieczoru. Spędźcie go cudownie. Jak najbardziej miło. Ja dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i widzimy się w następnym razie. Pa, pa.